Klasycznym Raczkiem, czyli klasyczna herbatka z Tomaszem Raczkiem.
To był muzyczny rak Jana Sebastiana Bacha, a ja jestem Raczek, Tomasz Raczek i zapraszam Państwa na spotkania z moimi gośćmi w każdy piątek o 17 w Radiu Klasyka 103,7 FM.
Klasyczna herbatka z Tomaszem Raczkiem. W każdy piątek o 17.
Na klasyczną herbatkę z Tomaszem Raczkiem zaprasza warszawskie Centrum Handlowe Klif.
Dzisiaj moim gościem, z którym piję razem herbatkę, jest Zygmunt Kałużyński. Wielki meloman, ale także człowiek, który ma inne zdanie prawie na każdy temat, inne niż wszyscy. Więc zapytam pana, czy pan lubi awangardę?
Ale panie Tomaszu, dlaczego inne jak wszyscy? Jeżeli ja powiadam, że życzę sobie muzyki współczesnej, która odpowiada naszej mentalności, naszemu życiu i wiekowi XXI, czy to jest jakaś dzika pretensja maniacka, wydziwaczona?
Ale jaka to ma być muzyka? A czy muzyka rozrywkowa to nie wyraża współczesnego ducha XXI wieku?
Muzyka rozrywkowa jest niestety bardzo uproszczona, bardzo łatwa i uboga, proszę pana.
Uboga w co?
Uboga w dźwięki. Na przykład to rock roll to zazwyczaj są 4 czy 5 nut stale powtarzanych, stale powtarzanych, stale powtarzanych, z tym samym instrumentem, który musi być natarczywy, a więc jest to gitara elektryczna, która ma dźwięk lepki, metaliczny, mechaniczny i jeszcze głos, który stara się być jak najbardziej niby to naturalny, chrypiący, kaszlący, harczący, kwiczący i tak dalej. Ta muzyka ma specjalne zadanie. Ona ma wprowadzić po prostu w klimat tych, którzy ją słuchają. Niejako w trans taki cokolwiek murzyński. Natomiast jak przy bicie bębnów w Afryce, to nie, ale jako muzyka, to jest, ona jest...
Pan nigdy nie słuchał rock'n'rolla?
Słuchałem, ale chyba po to tylko, żeby zamknąć oczy i żeby się podniecić. Dlatego, że <laughs> jako muzyka, to jest muzyka bardzo uboga. Ona ma mało rozmaitości. Ona ma... No niech pan porówna rock, jakikolwiek najlepszą muzykę rock'n'rolla z wykonaniem symfonicznym, gdzie gra 120 wykonawców, same drewniane instrumenty, oboje, klarnety to jest...
No ale to są stare utwory, panie Zygmuncie, z XIX wieku. A pan mówi, że chce pan współczesnej muzyki. No więc właśnie, jaka to ma być współczesna muzyka nie uboga, która by była zdolna wyrazić nasz czas?
Są takie próby, proszę pana, mianowicie potraktowania dźwięku tak, jak może go odczuć, jak może przeżyć, jaką ma mentalność współczesny słuchacz. Więc nie bez powodu tacy kompozytorzy jak Boulez czy jak Stockhausen stworzyli kompozycję muzyki elektronicznej.
No ale o ile ja pamiętam muzykę Stockhausena, to to są takie różne szurum, burum, jakieś przesuwanie szafy, jakieś dźwięki trudne do zidentyfikowania. Nawet nie jestem pewien, czy to jest muzyka.
No tak, bo jak się pan przyzwyczaił do menuecików Mozarta albo do tej łzawej muzyki Chopina.
Tylko bez tej ironii, panie Zygmuncie. To jest piękna muzyka i nie ma co się naśmiewać z menuecików.
To nie jest ironia, to jest stwierdzenie. Ta muzyka odsuwa nas w przeszłość, również naszymi odczuciami. Sprawia, że nie jesteśmy współcześni. Natomiast muzyka, w której pan tak kpi, ma jednak melodię swoistą, ma swój rytm.
A może pan zanucić kawałek Stockhausena?
A właśnie o to chodzi, że to się nie nadaje.
No tę melodię swoistą.
To się nie nadaje do nucenia, dlatego że dawniej ci, którzy, nasi przodkowie, mogli albo nucić, albo grać na instrumencie. My dzisiaj w wieku XXI jesteśmy otoczeni gamą tak szerokich dźwięków nowych, zaskakujących, motorowych, mechanicznych, wielkiego miasta. I to właśnie tego ducha stara się odtworzyć muzyka elektroniczna. Tylko że proszę pana, ja wymieniam Bouleza i Stockhausena. To wszystko było pół wieku temu. Jeżeli Strawiński, który uchodzi dziś za nowoczesnego kompozytora, był 100 lat temu, to to już jest 50 lat minionych. I to właśnie jest nieszczęście dzisiejszej muzyki, że ona nie istnieje.
No to napijmy się herbatki, a ja trochę panu zrobię nowoczesnej muzyki. Tak poszuram trochę, pouderzam w stół i będzie się pan czuł, jakby pan słuchał awangardowej muzyki Stockhausena.
Bo jest, proszę pana Lipattiego, muzyka na naczynia. Taka właśnie jak pan teraz, dźwięk, którego pan właśnie spróbował.
Klasycznym Raczkiem, czyli klasyczna herbatka z Tomaszem Raczkiem.
Panie Zygmuncie, ja słyszałem, że pan jest prawdziwym melomanem.
No to pan mnie zaszczyca tym tytułem. Być melomanem nie jest łatwo z tego względu, że znajdujemy się po raz pierwszy w historii kultury W takiej sytuacji, że meloman korzysta z przeszłości, a nie z aktualności.
To znaczy taki prawdziwy meloman, który słucha muzyki klasycznej.
Tak.
Ale co pan myśli, że ci, co słuchają klasyki, to nie lubią współczesnej muzyki?
To nie o to chodzi. Idzie o generalne nastawienie naszej cywilizacji. Tego jeszcze nie było w historii, dlatego że zawsze słuchacze muzyki domagali się nowości. Dlatego dawni kompozytorzy pisali tyle utworów. Przecież Mozart napisał ich przeszło 600, z tego wiele olbrzymich rozmiarów. Ktoś powiedział, że nie starczyłoby życia Mozarta, żeby to przepisać.
Ale zaraz, panie Zygmuncie, chce pan powiedzieć, że jak grano za życia Mozarta jego wcześniejsze utwory, to publiczność była niezadowolona?
Jak najbardziej, nie tylko jeśli chodzi o Mozarta.
Nawet jak te świetne utwory? Jak arcydzieła?
Bo już to słyszeli, kiedy na przykład Bach napisał 200 kantat.
No, ale w Radiu Klasyka słuchamy muzyki właśnie dlatego, że kiedyś my słyszeli już ją i bardzo ją polubiliśmy.
To my słuchamy dlatego, żeśmy już słyszeli. Dawni melomani życzyli sobie ciągle nowości. Gdy Bach powtórzył jedną ze swoich kantat, zaczęli słuchacze tupać. Myśmy to już słyszeli. Dlatego każdy z kompozytorów minionych stuleci ma taką ogromną bibliotekę.
No to pan ma też nie tyle bibliotekę, ile płytotekę. Ja widziałem pana płyty. Muszę panu przy okazji powiedzieć, że źle pan przechowuje płyty, bo jedną na drugą kładzie pan i to są stosy po kilkaset płyt i one się niszczą. Płyty należy stawiać pionowo.
Ma pan rację, tylko ja mam za mało miejsca. Poza tym moje płyty są już przestarzałe. Wkrótce będą mogły służyć jako podstawy pod doniczki.
Bo to są te czarne płyty, a właściwie dlaczego pan nie chce słuchać muzyki z kompaktów?
Ale owszem, bardzo chętnie będę słuchał, ale zbierałem stare płyty przez wiele lat i dlatego teraz jestem na nie cokolwiek skazany. A wie pan, jakie to ma skutki, gdy żyjemy mentalnie w innej epoce, dlatego, że nie można słuchać Chopina, żeby nie zjednoczyć się z nim wewnętrznie, czyli z jego romantyzmem dnia dzisiejszym.
No,
Nie można słuchać Mozarta, żeby również nie zbliżyć się do jego atmosfery świata salonowego kultury.
to zaraz, zaraz, to jak się pan zbliża do atmosfery salonowej Mozarta albo romantycznej Chopina?
Muszę zrobić wysiłek, oderwać się od moich czasów. Bo niech sobie pan wyobrazi, że dzisiejszy czytelnik zamiast brać się do, dajmy na to, ja wiem, Johna Le Carrego, specjalisty od szpiegowskich romansów, czyta Cycerona i Plutarcha. To się musi odbić na jego mentalności. I niech pan zauważy, że dzisiejszy meloman ma coś takiego w sobie dziwacznego, taką psychologię bywalca muzeów.
Zaraz, zaraz, chce pan powiedzieć, że meloman to dziwak?
Dlatego cokolwiek tak, dlaczego?
To wie pan, że mówimy teraz do dziwaków, bo tutaj każdy z nas, którzy słuchają Radioklasyka, to meloman.
Nasze dziwactwo polega na tym, że my słuchamy starej muzyki, a nie tej, która powinna rozbrzmiewać dzisiaj, tworzonej współcześnie dla nas, takich, jakimi my jesteśmy.
Tylko jaka to jest stara muzyka? Gdzie pan stawia granicę? Do kiedy jest stara, od kiedy jest nowa?
Właśnie, proszę pana, tutaj mamy jeszcze jeden dowód, który panu przytoczę na fałszywą sytuację, jaka się wytworzyła. Bo nawet w tej starej muzyce my nie słuchamy wszystkiego. To się zamyka mniej więcej od Bacha i Mozarta na Brahmsie, koniec XIX wieku, już Debussy. Bardzo rzadko się go słucha. A muzyka tak zwana nowoczesna, co to będzie? Schoenberg, Szymanowski, Strawiński, Bartok, Prokofiew, Hindemith, Honegger. To się mówi, że to jest nowoczesna muzyka. Panie Tomaszu, to było 100 lat temu. Święto wiosny to jest 1910 rok.
Panie Zygmuncie, niech się pan nie unosi, niech się pan napije teraz herbatki, zaraz wrócimy do naszej rozmowy.
Klasycznym Raczkiem, czyli klasyczna herbatka z Tomaszem Raczkiem.
Panie Zygmuncie, a czy myśli pan, że opera to jest bardziej teatr czy muzyka?
To jest wszystko razem. Teatr, muzyka i jeszcze wizja plastyczna.
A ja widziałem takich, co idą do opery, siadają i zamykają oczy <laughs> i słuchają muzyki.
No bo narzeka się, że bardzo dobry sopran to musi być bardzo gruby, a wybitny tenor to znowu musi być bardzo, bywa zwykle niedużego wzrostu.
To znaczy gruby sopran, myśli pan o postaci śpiewaczki, a nie o głosie.
Jak najbardziej. Ale tutaj, panie Tomaszu, sytuacja jest ta sama, co z muzyką symfoniczną. Bywalec operowy jest skazany na przeszłość, na to, co było, na to, co minęło.
No ale w ogóle są nowe opery. Jeszcze do niedawna słyszałem, że Penderecki na przykład komponował nowe opery. Byłem nawet na premierze jego opery Czarna Maska. Pamiętam i z bardzo mieszanymi uczuciami była przyjęta ta premiera.
No, ja też uważam, że ta opera nie była wielkim osiągnięciem ani Pendereckiego, ani muzycznym, ale mamy inne współczesne opery, których się nie gra nigdy, proszę pana.
Na przykład.
Na przykład kompozytor angielski Britten, który bynajmniej nie robi trudnej muzyki.
No kiedyś się grało go, bo pamiętam, że były tworzone na scenie kameralnej Teatru Wielkiego w Warszawie przedstawienia z muzyką Brittena.
Tak, ale wie pan, to są z trudem angażowane, nietypowe dla szerokiego odbioru i dla smaku współczesnego, i imprezy naprawdę dla wysoce zaawansowanych amatorów. Tymczasem ci słuchają ciągle czego? Toska, Aida, Carmen, Carmen, Toska, Aida. Ja zresztą nic nie mam przeciwko tym.
No tak, tak, ale kwaśnym głosem pan to mówi. Zdaje się, że nie przepada pan za tymi operami. A jakie pan lubi?
Ale chwileczkę, ja też lubię te trzy opery, proszę pana. Kiedy Radames w Aidzie jest przez chór wysyłany na zwycięstwo, Ritorna vincitor, ritorna vincitor, to mi serce bije, kiedy on idzie wygrywać. A kiedy Aida z Radamesem w finale żegnają się z życiem, żegnaj świecie, o terra adio, to ja zawsze się spłaczę, proszę pana.
Nigdy pana nie widziałem płaczącego.
Może mi pan wierzyć.
Dobrze, a jaka jest pana ulubiona opera? Założę się, że nie Verdiego.
Owszem, Verdiego także, tylko widzi pan, staram ja się przezwyciężyć ten upór łączący nas z przeszłością, bo współczesna publiczność, która słucha Toski, musi coś przejąć z tej mentalności, która jednak jest XIX-wieczna. To znaczy na przykład w Tosce Toska, kiedy ona zabija sztyletem tego drania, tego bydlaka, tą kanalię Skarpię i ustawia przy jego zwłokach dwie świece po prawej i po lewej stronie, bo to jest włoska katoliczka. To jest też dla mnie jedna z wielkich sensacyjnych scen. Tylko dzisiaj nic takiego by się nie mogło odbyć, więc jesteśmy znów w świecie nie naszym.
Ale się wzruszyłem, panie Zygmuncie, tylko że ile razy rozmawiam z panem o operze, to pan się zawsze żali, że nie wystawiają oper Debussy'ego.
Tak, Pelleas i Melisanda, która jest no arcydziełem muzycznym bezwzględnym. Ja mam to nagrane, mam dwa nagrania na płytach i słucham tego zawsze z najwyższym przejęciem i szacunkiem dla tej sztuki. A proszę pana, Berg, Wozzeck i Lulu, czy właśnie opery Brittena, czy opery Messiaena, to ta twórczość, i to wcale nie są jakieś dziwactwa, to wcale nie są dodekafoniczne wyczyny maniaków muzyki serialnej. Opera Brittena jest tak samo łatwa jak Verdi, a jednak jej się nigdy nie gra publicznie.
No i chyba muszę się z panem częściej na herbatkę umawiać.
Zaraz wracamy.
Klasycznym Raczkiem, czyli klasyczna herbatka z Tomaszem Raczkiem.
Jesteśmy w kawiarni, pijemy herbatę, a ja bym chciał powiedzieć o czymś, co wymaga niesłychanego skupienia, panie Zygmuncie. O fortepianowej muzyce Fryderyka Chopina. Podobno my, Polacy, wiemy najlepiej, jak ją należy grać.
Czy najlepiej, to jest pytanie, ale jednak mamy swój sposób grania. Bo, panie Tomaszu, rozmawialiśmy,
Te wierzby płaczące gdzieś tam w oddali, to o tym pan myśli?
myślę raczej o elemencie ludowym, z którego Chopin korzystał i którego wykonanie ma u nas niejaką tradycję, i to nawet dwie. Jedną dworską, to znaczy taka muzyka jak polonez, i drugą ludową, to są mazurki, to są tańce popularne. Tylko że rozmawialiśmy, panie Tomaszu, o tym, że dzisiejszy słuchacz jest w niewoli przeszłości. I jeszcze w tej przeszłości również mam rozróżnienia, jeśli idzie o wykonawstwo. Dlatego, że na przykład muzyka francuska, dajmy na to, popularna, uwertura z opery Carmen Bizeta, czy powiedzmy muzyka Debussy'ego, jest zupełnie inaczej grana przez orkiestry amerykańskie niż przez francuskie. Przy tym amatorzy uważają, że Amerykanie są barbarzyńcami. Dlaczego?
No ale przecież to samo jest, panie Zygmuncie, z Chopinem. Gdy przyjechał na konkurs chopinowski Iwo Pogorelicz i zaproponował zupełnie inną interpretację, to szanowne międzynarodowe jury, ale z przewagą polskich mistrzów od oceniania pianistów, utrąciło Pogorelicza. Publiczność mało szlag nie trafił, bo przecież to był faworyt publiczności, ale go utrącono. Właśnie dlatego, że nie grał zgodnie z kanonem.
Tylko że czy ten kanon istnieje, panie Tomaszu? Chopina się gra najczęściej i najgorzej z naciskiem na emocje, na romantyzm, na sentymentalizm. Tymczasem Chopin jest bardzo bogatym kompozytorem, gdzie jest refleksja, gdzie jest budowa bardzo konsekwentna, gdzie jest intelektualizm wręcz, gdzie jest myśl filozoficzna.
Czyli taka gra jak Marta Argerich, która grając jego utwory, zdaje się, zerwała strunę w fortepianie, klawisz odpadł, z takim impetem grała. To nie jest właściwe podejście do muzyki Chopina?
To zależy jaki mamy gust, jeśli idzie o wykonawstwo. Nasza publiczność bardzo lubi granie efektownie romantyczne, które uchodzi za polskie, ono cokolwiek jest polskie, tylko często jest doprowadzone do histerycznej przesady. Więc na przykład w wypadku Pogorelicza Kiedy krytykowano decyzję jury, to jurorzy powiadali, że grał on w sposób, tam jakiś, nie pamiętam już, jakiś cudzoziemiec użył słowa klengores, czyli tak klekocząco dźwięcznie. Klekotał, klekotał, klekotał. Znaczy bardzo oczywiście tak efektownie dźwiękowo, tylko że nacisk padał właśnie na popis instrumentu, a nie na przekazanie treści wewnętrznej tej muzyki. Ja na przykład bardzo, z tego co ja słyszałem osobiście, to ja najbardziej lubię Włocha Polliniego.
Maurizio Polliniego.
Tak, który w gruncie rzeczy daje wszystko to, co u Chopina jest. To znaczy bynajmniej nie zmniejsza on napięcia uczuciowego, a jednocześnie rozumiemy, jak utwór jest przemyślany, jak jest zbudowany. Na przykład takie utwory Chopina jak ballady, które są być może według mnie może najbardziej bogate w muzykę, w pomysłowość, w myślenie. To uważam, że pod tym względem ten Włoch jest najbardziej wrażliwy.
No, z tego, co pan słyszał, to Pollini, a z tego, co pan grał, przecież sam pan gra na fortepianie i grał pan Chopina, prawda?
To pan jest kochany, panie Tomaszu, ale ja nigdy <laughs> nie grałem więcej niż... <laughs> Nawet nie docierałem do poziomu klezmerskiego kawiarnianego. No.
Jest pan skromny, panie Zygmuncie. Zaraz wrócimy i porozmawiamy o muzyce filmowej.
Klasycznym Raczkiem, czyli klasyczna herbatka z Tomaszem Raczkiem.
Klasyczna herbatka z Tomaszem Raczkiem, jak to ładnie brzmi. Ale panie Zygmuncie, jak jesteśmy razem i pijemy herbatkę, to nie możemy nie porozmawiać o filmach. Czy pan lubi muzykę w filmie?
Muzykę w filmie, lubię muzykę w filmie. Natomiast,
Ale podobno najlepsza muzyka w filmie to jest taka, której się nie słyszy.
<laughs> prawda, panie Tomaszu, skąd się to bierze? Że my odbieramy muzykę inaczej niż wszystkie inne sztuki. To znaczy, nie mamy tutaj władania nad nią, bo jeżeli czytam książkę, to mogę przerwać, mogę wrócić do rozdziału, który mi się podoba. Jeżeli patrzę na obraz, to mogę patrzeć na jego prawą stronę albo na lewą, albo odwrócić głowę. Natomiast nie można zatkać uszu, kiedy się słyszy muzykę.
A szczególnie jak muzyka jest od początku do końca filmu i spełnia rolę takiego emocjonalnego suflera. Podpowiada nam, co mamy czuć.
Ale podpowiada nam, co mamy czuć w związku z tym, co się dzieje na ekranie, czyli z obrazem. Więc jest to muzyka służebna, jest to właśnie technika. To już nie jest muzyka, to jest pomoc w oglądaniu obrazu. Zadaniem jej jest, żebyśmy nie słuchali przypadkiem tego, co jest poza ekranem i poza tym, co dobiega nas z głośników ilustrujących obrazy ekranowe.
No dobrze, ale tacy faceci jak John Williams, który specjalizuje się właśnie w takiej muzyce, raz po raz dostają Oscary i uważa się ich za mistrzów.
Niesłusznie, proszę pana. Uważam, że najlepsza muzyka filmowa to jest ta, na którą się nie zwraca uwagi, dlatego że ona właśnie ma wykonać to zadanie, o którym mówimy. To znaczy ma uniemożliwić nam odwracanie uwagi od ekranu.
Akurat. Taka muzyka, której mamy nie słyszeć. A jak mamy nie słyszeć muzyki w musicalu Chicago?
A chwileczkę, są pewne wyjątki.
A to też jest film.
To ja panu przytoczę nawet coś jeszcze bardziej silnego. Wyjątek, który potwierdza regułę, na przykład Aleksander Newski Eisensteina. To jest genialna muzyka.
No to już są początki kina, naprawdę.
Jakie to co lata, 40 lata. Wie pan, o co chodzi? Że Prokofiew dostosowywał każdy dźwięk, każdy instrument do tego, co się działo w obrazie. Gdy na przykład pojawił się rycerz z piką, to Prokofiew wprowadzał umyślnie trzy nuty klarnetowe. Więc nie dość, że to była muzyka ilustrująca ten dramat Aleksander Newski, to oprócz tego była to muzyka bogata sama w sobie i można jej słuchać po prostu jako utworu, ale to potwierdza to, co ja panu mówię, jako wyjątek.
No a tacy kompozytorzy jak Ennio Morricone czy Wojciech Kilar?
To jest jeszcze, o proszę pana, Wojciech Kilar, to, który jest tak szanowany, no ja nie chcę naprawdę, no rodaku, z okazji tego, że pan dzisiaj mnie tak życzliwie zaprosił coś powiedzieć nieżyczliwego, lepiej przemilczę to, ale jeśli idzie o Morriconego, to proszę pana jest jeszcze coś innego. Mianowicie często film lansuje jakąś piosenkę i ona później obiega świat. Tak na przykład było z piosenką ze sławnego Trzeciego Człowieka. Kiedy to było, mój Boże, to już minione stulecie.
No, tak jest z muzyką chociażby Michela Legranda czy Francisa Le, komponowaną do różnych filmów.
Tak, czy proszę pana z muzyką do Tylko w niedzielę, to jest ta melodia Shiraki, która grecka taka rytmiczna i bardzo taka no, nerwowa muzyka, która też się podobała. Czy powiedzmy z Greka Zorby ta piosenka. Tylko to jest jeszcze coś innego. To tutaj film Służy rozpowszechnieniu we świecie jakiejś chwytliwej melodii, którą się lubi i która się przyjmuje.
I która ma stać się właściwie taką reklamówką filmu i zachęcić do pójścia do kina.
No właśnie, a kiedy, panie Tomaszu, bo robi się ostatnio coś takiego, koncerty muzyki filmowej. To jest ja, który kocham kino i kocham muzykę i potrafię wysiedzieć na najgorszym filmie do końca i wysłuchać najbardziej monotonnej symfonii, aż się ona skończy. To mam ochotę wyjść po 5 minutach.
Panie Zygmuncie, dokończymy teraz herbatkę i mam propozycję. Idziemy do kina, dobrze?
No jeżeli mnie pan weźmie po tej rozmowie.
To idziemy razem do kina, a Państwa zapraszam na kolejną herbatkę za tydzień, w piątek o 17:00.
Klasycznym Raczkiem, czyli klasyczna herbatka z Tomaszem Raczkiem.
To był muzyczny rak Jana Sebastiana Bacha, a ja jestem Raczek, Tomasz Raczek i zapraszam Państwa na spotkania z moimi gośćmi w każdy piątek o 17:00 w Radiu Klasyka 103,7 FM.
Klasyczna herbatka z Tomaszem Raczkiem. W każdy piątek o 17:00.
Na klasyczną herbatkę z Tomaszem Raczkiem zaprasza warszawskie Centrum Handlowe Klif.